W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, przychodzę dziś do Ciebie, niosąc w sercu problem, który tak bardzo mi ciąży. Ty wiesz, jak boli mnie konflikt, w który popadłam. Ty wiesz, jak bardzo dręczy mnie to nieporozumienie, jak pragnę skończyć tę przykrą sytuację i po prostu żyć w pokoju. Panie, jesteś Ojcem moim i osoby, która tak często zadaje mi ból. Ty znasz nas najlepiej i wiesz, dlaczego doszło do tej trudnej sytuacji. Przyznaję, że sama nie jestem bez winy, bo w każdym konflikcie odpowiedzialność ponoszą obie strony. Wybacz mi, Boże, jeśli doprowadziłam do tej bolesnej sytuacji przez swoją ignorancję, złość i gniew. Przepraszam za każde złe słowo, które wypowiedziałam do tej osoby. Przepraszam za każdą złą myśl skierowaną przeciwko tej osobie. Tak bardzo przepraszam za każdy niegodny chrześcijanki czyn, który popełniłam. Ojcze, Ty wiesz, jak trudno mi zrozumieć tę osobę. Jak trudno mi znaleźć słowa, by spokojnie porozmawiać. Czasem czuję, że między nami jest wielki mur nie do przebicia. Wiem jednak, że Ty możesz wszystko. Ty jeden możesz odmienić serce moje i tej osoby. Możesz pomóc nam zbudować most zamiast muru. Błagam, Panie, ulituj się nad nami i ześlij nam na pomoc Ducha Świętego. Boże, proszę, naucz mnie i tę osobę prawdziwej miłości, miłosierdzia i empatii. Naucz nas wsłuchiwać się w słowa Chrystusa i żyć zgodnie z Jego nauczaniem. Wlej w nasze serca jak najwięcej dobra i obdarz nas rozumem, byśmy potrafili wyciągnąć ręce do zgody. Już dziś otwieram swoje serce na wybaczenie i postanawiam czynnie dążyć do pojednania. Błagam, prowadź mnie, Panie. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!